Jak Dolny Śląsk, to depozyty. Ledwo wlazłem w las, dzwoni ekipa, już coś mają. Powiedzieli, że jest grubo, więc idę zobaczyć, co to tam jest. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Musiałem doświetlić kadr. No bo co, bo już nic nie było widać. Spóźniłem się ze wszystkim i to ostro. No to tak, moi drodzy widzowie, ten odcinek, który teraz będziecie oglądać, będzie takim odcinkiem, który, no właśnie, który miał być później, ale jest teraz. Według kolejności tego, co mówiłem na jednym z ostatnich odcinków, rozmawiałem z Krzysiem, który drapnął ten potężny skarb. I pojechaliśmy tam w te miejsce kopać. Ale nie mogę wam teraz tego pokazać, bo muszą pewne okoliczności nastąpić. Musi być oficjalna prezentacja tego skarbu, pewne podpisanie dokumentów i tak dalej, i tak dalej. I w zależności co tam się wydarzy, jeszcze będę mógł fajne rzeczy wam dograć do historii tego skarbu. Więc odcinek o samym skarbie i kopaniu, i tym kopaniu, jak tam pojechaliśmy, dopiero z czasem będzie. A dzisiaj zobaczycie odcinek, ten, który się wydarzył, rzeczy, które się wydarzyły w dzień kolejny. To znaczy przyjechała ekipa ze stowarzyszenia i wszyscy pojechaliśmy do lasu na poszukiwania. Takie bardzo spontaniczne. A ja potem postanowiłem pojechać na północ. Ale o tym właśnie będzie ten odcinek. A i właśnie, co tam trafiliśmy? A trafiliśmy. A na śniadanie dzisiaj wchodzi obiad z wczoraj. Z knajpy chińskiej sobie wziąłem więcej. No tak. Kaczka po pekińsku. Najfajniejsze jest to, że tego jest tyle, że to jeszcze starczy na drugie śniadanie. Dużo, dużo energii. Kaczka po pekińsku trafiła do garnuszka. No ja wstałem, dopiero chciałem się popakować, przygotować, ale nie da rady, bo ludzie przyjechali. Stowarzyszenie Miłośników Górnych Łużyc, sekcja detektorystyczna. Nie jedna, nie dwie, nie cztery osoby, ale o wiele więcej. Jest z nami.
Witam serdecznie, Artur.
Siema, Sebastian.
Witam, Eryk. Cześć, Marcin.
Cześć, witam, Piotr.
Cześć, Kacper.
Siema, Maciek. Zając, dzisiaj przyjechałem wyjąć sreberko.
A ja to co? <laughs> Także panowie, plany są i to grube, co?
To jest.
Na 100%.
Co chcesz trafić?
Plan na 100%, sreberko, jak zawsze.
Sreberko, a ty?
Karabin może.
Karabin.
No najlepiej jakiś depozyt trafić.
Co?
Skromnie talar, jeden talar.
Jeden.
Jedna uncja.
To dwa, no pokopiemy.
Jedna uncja talara.
Jeden depozyt i starczy.
To całą grupę.
Co się trafi, to się trafi.
Nie masz jakiegoś konkretnego celu? A co byś chciał trafić?
Zobaczymy, no. Złotko, sreberko, jakieś monetki najbardziej.
Sreberko oczywiście.
Ja już mówiłem, ale jak będzie grosz praski, to będzie ok.
No to potem na końcu filmu zobaczymy, kto co trafił. <laughs> To zaczynamy poszukiwania. Pierwsza sprawa, wykrywacz jest, torba jest, łopata. Jeszcze muszę łopatę wyjąć, koszulka z długim rękawem jest, spodnie do ciorania są, izotonik jest. Co my tu mamy? W magicznej szafce, tak jest, owsianki. Owsianki są dobre w celach doenergetyzowania organizmu. Jedna wystarczy. Jest owsianka. A yerba będzie później, bo przy yerbie o skarbach. Idę znaleźć skarba, żeby było przy yerbie fajniej. No to zaczynamy przygodę. Tym razem w lesie z ekipą. I co? Dobra, lecimy tryb jednoczesny. Proszę bardzo. I do boju. Nawet czułość można obniżyć. W standardzie 75. I super. Naprawdę ładny las. Bardzo ładny, bardzo dużo starych drzew i pni starych drzew. I miejsca depozytowe, zwłaszcza że w okolicy była wiocha. Zobaczcie, jakie ładne stare drzewa. Wiesz, nie ma za dużo sygnałów. Nie ma za dużo sygnałów, drzewa ładne. Więc czułość podciągniemy. Możemy go nawet wyżłować. Jest stabilny przy bardzo dużej czułości. Więc nie ma sygnałów zbyt wiele, więc można drobnego żelaza na razie nie kopię. O, jaki kamień ładny. Bardzo ładny kamień. Cisza przy kamieniu, ale ja ten kamień chcę odwrócić. Jak zawsze.
O, poszedł. A co pod kamieniem? No pod kamieniem ślimak, tyle widzę. Cisza. O, no to z powrotem ten kamień trzeba ułożyć, jak był. No tak chodzę tutaj, chodzę i mówię, że ładny las. A to tak naprawdę jest chyba prawdziwy las. Bo las to same liściaste rzeczy. Ja tu w ogóle nie widzę żadnej choinki. Czyli to taki chyba prawdziwy las, w którym kiedyś się świnie pasło. Przy dębach. Za żołędziami. Bardzo ładne miejsce. Fajnie się chodzi. Chociaż to trawa taka wysoka, ale przyjemnie. Słyszycie?
No teraz.
Co, teraz?
Było pieprznięte, no teraz ja pieprznąłem, spadłem, trochę rozbiłem talerzy. Już trochę było, pod spodem skakują cały depozyt.
Czyli będziesz kopał depozyt.
Tak, to dawaj.
A weź krzyknij. No to jesteś niedaleko, ja tam podejdę za 3 minuty, jak tam 5 minut możesz się powstrzymać, poczekać, to okej. Ale tu jest sygnałów. Przy tych starych drzewach. Halo! O, jaki ładny placyk. Tu coś macie?
Jakaś kanka była, wiesz, albo coś. Ja czasnąłem, ktoś jeszcze wcześniej czasnął.
Kanka? Kankę masz? O kurde.
I całe talerze.
No.
I do tej pory są, wiesz? Zobacz, tutaj jest.
I sygnał na kolor, nie? Pod spodem.
Pod spodem jest sygnał na kolor.
<laughs> Co tu się dzieje?
Zobacz, zobacz. Jeszcze jest jakaś obwódka, nie? Jakieś coś w tym. Albo jakaś bańka, naczynie, albo
No to musisz to mocno, mocno rozkopać. Aha, i góry były poniszczone, tak?
Tak.
Tak. A to co pod spodem jest całe.
I no ja też na pewno strzała zrobiłem, też dołożyłem, nie? No nie oszukujmy się.
Na pierwszy nie wiedząc co kopiesz, tak?
No tak. Jakieś niemieckie.
Tylko ono się cały kruszy dookoła, nie?
Ale jest, co jest najlepsze, że pod spodem na pewno jest sygnał na kolor.
Duży obiekt.
No, zobaczymy.
Pokrywka, a czy wiesz, nie musi być duży, bo jak to jest metal naokoło, to masz kółko wtedy, obwód.
Tak. No, albo bije po prostu z tego naczynia, nie?
No więc to zobaczysz, ile będzie miał kompletów.
O, to tak.
A, to są różne talerze.
Tak.
Tak.
Zauważyliśmy, że jest to mieszanka, nie?
Ten jest...
Altwasser.
Ale jakie ładne.
1925.
Jest data?
Tutaj ta 25. Ostatnio też taki znalazłem.
Zobaczcie, zobaczcie jaki talerz ładny, taki zdobiony.
No, no.
To jest jedna właśnie z największych firm, która właśnie powstała w tamtych czasach.
Super.
Ona 1400 osób liczyła.
Wow.
Tilsch Altwasser.
Altwasa, no.
Altwasser.
Piękne. No to chłopie, no to ja ci już na dzień dobry gratulacje, ale jedziesz dalej z koksem.
<laughs> Jedziemy z koksem, nie?
Wysypisko śmieci po wędkarzach, ale po prostu wysypisko. Ale tutaj też mam sygnał, tylko przodostatek jest zupełnie inny od tych śmieci. Tak jakby był głębiej. No kurde, w tych śmieciach trzeba to po prostu sprawdzić. Najpierw muszę, ale tu się kurde ciężko kopie w tych korzeniach, usunąć tej wierzchniej warstwy tych śmieci, bo ta głębia tego sygnału jest jakaś inna. A jednak dobrze to wyczułem, że to jest... Jeszcze nie wiem, co to jest. Muszę to odkopać i wrócę do was. No dobra. No powiem wam, zaczyna to ładnie wyglądać. Trochę jak skrzynka jakaś. No ale... No nie wiem, muszę to mocniej odkopać. Bardzo twarda ziemia. Kamień w środku. Co to? No nie gadaj, pusta skrzynka. Co to jest? Kawał piecyka. Tak? Tak, kawał piecyka żeliwnego. Co jeszcze tu jest? A pod piecykiem bateria. Coś tu jest, trzeba to delikatnie kopać. Pod piecykiem resztki baterii.
To jest resztka karbidowej lampy z rowera. Dobra, trzeba to delikatnie oczyścić. Czy to jest poukładane, czy to jest wysypisko? Słoiki jakieś. Kurde. Depozyt czy nie depozyt? Pobite. I co jest w garnku? A w garnku raczej jest ziemia, tak? Tak jest. W garnku ziemia niestety. Czyli śmietnik. Tak jest, śmietnik. Jak tam?
Coś tam jest, jakiś kulki muszkietu.
Masz coś? Pokaż.
Tak, mam też pruski mundurowy.
Tak, a co chciałeś dzisiaj znaleźć? Co tam było rano? O czym?
Karabin chciałem znaleźć.
Czyli hak mundurowy już jest.
Jakiś też zapalnik to był. Aluminium.
O, jest. Jest hak mundurowy, no.
No i też
Czyli mamy pierwszą wojnę.
niekiedy są oznaczenia, nie? No.
Tak, no właśnie. Ale tu, ja już tu nic nie widzę.
Tutaj nic nie widzę. No i gdzieś jeszcze no, jakieś kolcoki,
Jakieś drobiazgi. No to idź szukać tego karabinu.
kuleczki. No może kiedyś.
No tak, bo ty co chciałeś znaleźć?
No ja chciałem znaleźć sreberko, ale się nie udało. <laughs> Wyszła jakaś blaszka.
No ale masz blachę z rowera.
Emblemat od rowera, no na pewno.
No tak.
Nie prostowałem tego, bo boję się, że pęknie.
Nie wiem jaki to jest jeszcze, ale widzisz, no to jest fajna rzecz, bo kolekcjonersko dla niektórych ludzi to jest ciekawostka. Wielu ludzi zbiera emblematy z rowera, dzwonki rowerowe.
Dokładnie.
Fajne.
No, także.
A ty co masz?
Łuseczkę.
Łuseczkę. A chciałeś co znaleźć?
Odiła. Monetki.
Kurde, powiem ci, masa się z... No jeżeli chodzi o masę, to <laughs> lepiej w łusce to wyszło jak w tych monetach.
Waży. Jak najbardziej.
<laughs> A ty chciałeś znaleźć?
Talary, ale mam talerze.
Tak.
<laughs> Mam dwie łuski.
I dwie łuski. A to Amerykańcy są, nie? Chyba.
Chyba, no tak, to są Amerykańcy, tak mi się wydaje.
No właśnie, ale widzisz, no to ty jesteś królem polowania, bo co chciałeś? Tak jest.
Miało być talary, są talerze.
Chciałeś talary i są talary, i są talary.
Tak, tak.
Złota to tu podejrzewam, to nawet tego byś nie zważył, ile tu...
<laughs> No, to jest dół.
I czekaj, to jest góra tego garnka?
Dół. I dlatego on dawał sygnał, bo jest aluminium.
Aluminium, aha. Mhm.
Tak, i to było mniej więcej tak położone. Ten był ostatni. To jest tak naprawdę 10% tego, bo reszta jest rozbitych. No niestety.
Ktoś może przejechał po nich, albo też uderzył z szpadlem. Ja też lekko poprawiłem, ale no to się...
Wiesz co, to jest ta papa, ta aluminiowa.
Tak, to jest ta papa aluminiowa, też tak mi się wydaje.
Mhm.
Że właśnie widać tu utlenienie. No zawsze to coś.
No kurde, zawsze.
No fajne te.
I łuski amerykańskie, proszę bardzo.
Tak. Fajne jest tutaj właśnie, że taki znak właśnie.
Można, można.
Nic ciekawego.
A co chciałeś znaleźć?
Coś chciałem znaleźć depozyt, nie?
A znalazłeś?
Nie znalazłem. <laughs>
<laughs> Nie, ale to monety znalazłeś, tak? W jednym miejscu były?
Nie, rozrzucone.
20 groszy współczesne, a jest w stanie jak te widzę fenigi. Aluminiowe, 50 fenigów. I tak, jest godzina 13:30. Muszę się zbierać. Muszę się zbierać, chcąc dalej podróżować na północ. Z chęcią bym w tym lesie połaził, bo jest naprawdę fajnie. Jest naprawdę bardzo fajny las i bardzo przyjemnie się po nim łazi. Zwłaszcza wiedząc, że tu w okolicy były domy. A chłopacy trafili w taki mały depozycik. Dość ciekawy. No nic, ja w takim razie się muszę zbierać. Jadę coś zjeść do Chiniola. U Chiniola chyba sobie coś też jeszcze wezmę w razie W rano, bo nie wiem, gdzie się zatrzyma. Może na jakimś zadupiu, za przeproszeniem, na którym nie będzie możliwość kupienia jakiejś rzeczy, żeby mieć jakieś fajne, energetyczne śniadanie. Dzwonię do kolegów, żegnam się i jadę dalej na północ. I tak sobie jadę, wybrałem sobie trasę na Żagań. Jadę na Żagań uboczami. Wybrałem sobie przez wiochy taki klimat podróży.
Za 200 metrów
W każdym bądź razie jadę na Żagań, bo kurde, jedna historia związana z wielką ucieczką mnie zainteresowała, a właściwie zaintrygowała. Czemu jest tak mało znana? Może mi się uda zrobić o tym nawet odcinek.
skręć w lewo.
Natomiast najpierw chcę tam dojechać i trochę po tych zadupiach pojeździć, zobaczyć, jak wygląda właściwie, jak wyglądają te rejony, czy są jakieś ślady po wojnie, bo przed chwilą widziałem jakiś postrzelany budynek.
Jechałem, jechałem, jechałem i dojechałem. Jest jezioro. Jest jezioro, jest miejscówka, aby się tutaj rozbić namiotem. A po drugiej stronie, jakie to jest wielkie. Jaka tam jest wielka góra piachu, że to jest niemożliwe. Jakie to jest wielkie. Jakie to jest ładne. Nad tym jeziorem. Żagań. Tylko chyba tutaj nie ma zasięgu. Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, Saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.